Część kolejna. O nie, znowu to on. Znowu Dizowski. A, zna jak znacie Dizowskiego, to subskrybujcie! Jestem... Bardzo go lubię. Wielka sztanga. Mojego Wojtusia.
Ej!
Co ty odwalasz?
Czekaj, tego nie można widzieć.
Czego?
Tego nie można widzieć, bo ja tu szykuję kolejne coś.
Ale co?
Coś szykuję. Ale chcę na razie iść, ja tu zostanę.
Dobra. Jak będzie Slenderman, to cię zawołam. Czekaj, wezmę broń. Na Slendermana. Wezmę ten zielony i wezmę moje Iko Iko. Ej, co jest? Ej, Io Io nie działa. Ej, naprawdę pa, Io Io nie działa. Ej, no Io Io nie działa, no. Ej, pato!
Co to jest?
What the?
Serce dodać złamane serce równa się zabicie?
Co? Pistolet. No dobra.
Pokaż mi. Mam sto tysięcy, mam za sto tysięcy. Masz na pokaz.
No załóż maskę! Nie pokazujemy twarzy. Jak ja! Bo ja nie jestem na tyle głupi.
Widzowie, pokażę, jak będziemy tu nocować w innym odcinku. To pokażę, jak zdejmuję.
Za dwa lata. Za dwa lata.
Bo ona zawsze zdejmuje, jak śpi. To zdejmuje maskę. I wtedy nagram tą twarz.
Ale kto? Mi?
No.
Wyjmijcie tą piłkę tam za tego.
Wyjmij piłę!
Dziadka było słychać.
Nie z tej strony, z drugiej.
Ale dziadka będzie słychać.
Wiesz, wiesz.
O!